Hej, stary! Hej, hej, stary! Wiesz co? Jesteś moim kumplem, najlepszym kumplem, wiesz? Jesteśmy zespołem. Już cię polubiłem. Wiesz, jesteś dla mnie jak starszy brat. Wiesz co? Już cię polubiłem. W Khorinis się tego nauczyłem. Wiesz co? Już cię polubiłem. Wiesz co? Jesteś moim kumplem, najlepszym kumplem, wiesz? Jesteśmy zespołem. Już cię polubiłem. Wiesz, jesteś dla mnie jak starszy brat. Wiesz co? Już cię polubiłem. W Khorinis się tego nauczyłem. Wiesz co? Już cię polubiłem. Hej, stary! Hej, hej, stary! Hej, stary! Hej, hej, stary! Jestem ci bardzo wdzięczny, naprawdę. Dzięki, że zabrałeś mnie ze sobą, ale fajnie, ale będzie fajnie. <laughs> Jestem jakby twoim kumplem, wiesz? Najlepszym kumplem, wiesz? Ale fajnie, ale będzie fajnie. <laughs> Wiesz co? Jesteś moim kumplem, najlepszym kumplem, wiesz? Jesteśmy zespołem. Już cię polubiłem. Wiesz, jesteś dla mnie jak starszy brat. Wiesz co? Już cię polubiłem. W Khorinis się tego nauczyłem. Wiesz co? Już cię polubiłem. Wiesz co? Jesteś moim kumplem, najlepszym kumplem, wiesz? Jesteśmy zespołem. Już cię polubiłem. Wiesz, jesteś dla mnie jak starszy brat. Wiesz co? Już cię polubiłem. W Khorinis się tego nauczyłem. Wiesz co? Już cię polubiłem. Hej, stary! Hej, hej, stary! Hej, stary! Hej, hej, stary! Wiesz co? Jesteś moim kumplem, najlepszym kumplem, wiesz? Jesteśmy zespołem. Już cię polubiłem. Wiesz, jesteś dla mnie jak starszy brat. Wiesz co? Już cię polubiłem. W Khorinis się tego nauczyłem. Wiesz co? Już cię polubiłem.